Biorąc pod uwagę parę sekund czasu na kamerze wideo, e, pokazuję oczywiście stadninę konnej w Szarakulce, a chciałbym pokazać także motorykę koni, konstrukcję koni. E, moim zdaniem e, jest to bardzo istotne, e, by jak najszybciej na świecie reaktywować możliwość po prostu podejścia do konia, podnajęcia tak potężnej, tak potężnego zwierzęcia, motorycznie dużego, po prostu zwierzęcia doskonałego pod względem wielu, wielu cech, by każdy człowiek od młodych lat miał możliwość po prostu podnająć konia i przejść dziewięćdziesiąt kilometrów z nim lub ewentualnie całą rodziną przejechać. To jest bardzo trudne, by osiągnąć tego typu, jakby to powiedzieć, zjawisko dostępu swobodnego do po prostu przyjść tak jak tutaj teraz, podejść, okazać się swoim jakimś tam dokumentem, podpisać jakąś umowę i pożyczyć, wypożyczyć konia z całą rodziną, odpowiednio nastawionego konia czy konie i przejść dziewięćdziesiąt kilometrów szlakiem, czy przejechać dziewięćdziesiąt kilometrów szlakiem. Pozdrawiam Państwa.